Wiesz? Tak, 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 niech nie dotykają butelki. Dobra, i teraz spróbuj tak, naelektryzować linijkę i zdjąć ładunek elektryczny. Tak jest.
I myślę, że najpierw zacznę od tego doświadczenia skierowanego dla klasy siódmej, czyli spalimy sobie magnes w powietrzu Petriego. I na tą szalkę Petriego nałożę wstążki wiórków magnezowych, przepraszam. Widzimy światło bardzo charakterystyczne przy spalającym się magnezie. Tu mamy metal, mamy magnez, zgadza się? Natomiast to, co nam powstało, proszę zobaczyć, udało się magnez spalić. Gdybyśmy wzięli próbkę z żelaza, zdrabniam i otrzymujemy pewną substancję, biały proszek.
Ten biały proszek jest w tej chwili nową substancją, inną niż sam magnez, czyli jest to tlenek magnezu. Klasa ósma, tak, pamięta, jest to tlenek magnezu. Tlenek magnezu, a tutaj mamy tlenek magnezu otrzymany w wyniku spalenia tego metalu. Czyli to jest otrzymywanie wodorotlenku sodu. Dobrze. I powiedzmy, że, no nie wiem, z dziesięć kropli, może za dużo z dziesięć, ale mamy nadmiar raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem kropli fenoloftaleiny do wody. Odkroję i ten sód, o którym teraz mówimy, wrzucę do wody, w której mamy fenoloftaleinę. Dobrze. I obserwujemy. Odsunę za blisko, żeby nie... Zobaczymy. Widzicie, jak przereagowuje. Tak? Roztwarza się nam sód w wodzie. Jeszcze jeden kropeczek. Widzicie, taka kulka się tworzy na powierzchni wody. Może pominę to, co już pokroiłam. Jest odpowiednia ilość sodu w stosunku do wody. Tak? Metal był i metalu już nie ma. On się roztwarza w wodzie. Łącząc metal, czyli sód, z wodą otrzymujemy pewien związek chemiczny. Teraz mi proszę powiedzieć, jaki to związek chemiczny? Wodorotlenek. Wodorotlenek sodu. Mamy w tym momencie wodny roztwór wodorotlenku sodu.
Do szklanego naczynia, w naszym przypadku zlewki, wlewamy wodę, tak aby zajmowała około jedną czwartą naczynia. Następnie do wody dodajemy olej. Kolejnym krokiem jest dodanie kilku kropli barwnika.
Do tak przygotowanej bazy pod nasz eksperyment wrzucamy tabletkę musującą. Dlaczego olej unosi się na wodzie? Spowodowane jest to różnicą gęstości obu cieczy. Woda jest substancją cięższą od oleju, posiada większą gęstość, przez co zostaje na dnie naczynia i nie miesza się z olejem. A co z barwnikiem? Jest on na bazie wody, a co za tym idzie, przenika przez olej i zabarwia tylko wodę na dnie naczynia. Po co tabletka musująca? Tabletka musująca wrzucona do zlewki opada na dno, rozpuszcza się w zabarwionej wodzie, wytwarzając bąbelki z gazem, dwutlenkiem węgla, który unosi się w wodzie i wypycha bąbelki ku górze. Unoszenie się kolorowych kuleczek jest możliwe dzięki wytwarzającemu się dwutlenkowi węgla. Jest on lżejszy od oleju i od wody, więc ulatuje do góry. Gaz ten na powierzchni naczynia utlenia się, miesza z powietrzem, a bąbelki spadają na dno. Do wody trzeba wkropić jodynę, żeby zabarwiła się na herbaciany kolor. Potem trzeba dodać dwie łyżeczki octu, wymieszać. Następnie należy dodać tyle witaminy C, aby ciecz się odbarwiła.
Na koniec jeszcze krochmal. Dzieje się tak, ponieważ reakcja redukcji zachodzi wówczas, gdy w roztworze wyczerpie się nadmiar kwasu askorbinowego jako środka redukcyjnego jod do jodków. Wtedy wydziela się jod, który natychmiast reaguje ze skrobią, dając granatowe zabarwienie.